Zaczynamy drugi dzień zwiedzania i ponownie jesteśmy w tym samym miejscu, w którym zakończyliśmy wczorajszy dzień. Jesteśmy pod katedrą, a nie bazyliką, jak wczoraj mówiłem. Katedra Duomo, która jest najważniejszą świątynią w Neapolu, w której to również urzęduje biskup Neapolu. No ale to nie biskup jest najważniejszą postacią, tylko męczennik, którego szczątki są tutaj złożone, którego krew tutaj cudownie się przemienia trzy razy do roku i który to jest patronem Neapolu. Ja mówię tutaj o świętym Januarym. Początkowo święty January nie miał nic wspólnego z Neapolem. On był biskupem miasta Benevento i w roku trzysta piątym podczas prześladowań chrześcijan został ścięty mieczem. Legenda głosi, że jego krew została umieszczona w ampułkach i gdy przybyła do Neapolu w rękach biskupa, nagle z tej postaci stałej została przemieniona cudownie w postać płynną. Od tego czasu krew świętego Januarego co najmniej trzy razy do roku zmienia właśnie swoją postać z postaci stałej w postać ciekłą. Najczęściej się to wydarza dziewiętnastego września, gdy przypada wspomnienie świętego Januarego. Wielokrotnie próbowano podważać to wydarzenie i tworzono różnego rodzaju substancje, które zmieniały podczas potrząsania, zmieniały się z postaci stałej w postać ciekłą, ale nigdy w tych substancjach nie było hemoglobiny. Badania bodajże z dwa tysiące dziewiątego roku potwierdzają, że w tej substancji, która tutaj jest, w tej katedrze, faktycznie jest hemoglobina, co potwierdza, że jest ona krwią. Byliśmy w kościele, więc y, jesteśmy uduchowieni. No i teraz czas na ciało, a konkretniej na przepiękne widoki. Jestem na wzgórzach Vomero. Dojechałem tutaj metrem po to, aby wejść na zamek Sant'Elmo. Jest mały problem, bo zamiast na zamek dostałem się do jakiejś galerii. Tu też jest ładnie, no ale, ale zamku nie ma.
Blood on the street like a blacked out ghost in the air like I'm whack now. No one really cares when you talk loud. While I sit in silence, thinking where the lights out. And I'm here thinking that I messed up, looking at you, you not just for me no more. Ooh, yeah, yeah.
A więc potwierdzam, w muzeum zamku nie było. Wejście kosztowało sześć euro. Jeśli ktoś lubi oglądać freski, no to tam naprawdę są cudowne te freski. A ja teraz odnalazłem wejście do zamku. Prowadzi ono przez bramę, która jest w murach tego zamku.
Never my intention, no. Never my intention, no. Never my intention, no. No, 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 no. Never my intention. Never my intention, no. Never my intention, no. No, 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 yeah. Never my intention.
Okej, jestem w środku, wszystko się zgadza. Wejście jest, kosztuje pięć euro, czyli mniej niż do muzeum. A wychodzi na to, że ja byłem w tym kościele.
And I'm here thinking that I messed up. Guess you try to fix it all, I hesitate to trust ya. Ooh, yeah, yeah.
Okej, oba miejsca widoczne za mną na znakach są zaliczone, więc teraz czas, aby zjechać na dolne miasto kolejką Funicolare. Kolejką możecie jechać na podstawie biletu jednodniowego i ta kolejka ma dwa przystanki, ale ja wysiadłem na pierwszym z nich. Po wyjściu z kolejki proponuję wam iść w prawą stronę i później pierwszą w lewo. Tam taką krętą, brukowaną drogą dojdziecie do ulicy Via Pasquale Scura.
Never my intention, no. Never my intention, no. No, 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 yeah. Never my intention. Never my, never my intention.
Schodząc tą drogą dochodzimy do Via Toledo i tutaj nieopodal jest stacja metra, więc jeśli ktoś będzie chciał, to może z, z metra skorzystać i udać się w dowolną stronę, ale jeśli ktoś ma nadal siły w nogach, to proponuję iść na wprost.
Baby, I just don't get it. Do you enjoy being hurt? I know you smell the perfume, the makeup on his shirt. You don't believe his stories. You know that there are lies. Bad as you are, you stick around, and I just don't know why. If I was your man, baby, you never worry about what I do. I'd be coming home back to you every night, doing you right. You're the type of woman deserve good things.
Idąc tą drogą dojdziecie do Piazza Gesù. Tutaj jest kościół, który jest pokryty z zewnątrz takimi piramidkami. Zachęcam, aby tam wejść. Zresztą zobaczcie, co tam przeżyłem.
Na koniec jeszcze chciałem zobaczyć kaplicę Sansevero, ale no niestety się spóźniłem, bo kaplica jest otwarta do osiemnastej trzydzieści. To w tej kaplicy jest ten słynny pomnik Chrystusa okryty całunem. No i powiem szczerze, wczoraj próbowałem dwukrotnie znaleźć ten budynek i, i, i nie było mi to dane. Chodziłem z mapą, szukałem na internecie, no pytałem ludzi, nikt nie był w stanie mi pomóc. I okazuje się, że Kanadyjczycy mi wytłumaczyli, jak tutaj dojść w prosty sposób. I teraz jeśli idziecie via Tribunali, znaczy tą drogą, na której wczoraj były te pizzerie, to gdzieś w połowie drogi jest apteka z takim wielkim zielonym krzyżem. I musicie skręcić w uliczkę, która jest obok tej apteki. Znaczy jeśli apteka będzie po waszej lewej stronie, to skręcacie w uliczkę w lewo, a jeśli apteka będzie po prawej stronie, to skręcacie zaraz za apteką w prawą stronę. Idziecie do końca tej ulicy i na rogu po lewej stronie jest dopiero tabliczka informująca, że jesteście na miejscu. Zrobiło się ciemno, a do tego jeszcze zaczął padać deszcz, więc e, chyba musimy kończyć ten drugi dzień zwiedzania. I kto może, ktoś może powiedzieć, a tam w sumie co ty tam widziałeś w tym Neapolu? E, nie byłeś w podziemiach, nie byłeś w muzeum archeologicznym, nie widziałeś stadionu, więc co ty tam widziałeś? Powiem tak, ja nawet nie widziałem Wezuwiusza, w planie miałem również Wezuwiusz, ale po prostu no tu jest na tyle dużo zwiedzania i tu jest na tyle miejsc do tego zwiedzania, że nie byłem w stanie więcej już czasu wygospodarować. Co do stadionu, z tego co mówili mi tutaj Włosi, to ten stadion jest zamknięty do zwiedzania, to znaczy tam jakby można sobie jechać tylko i, i iść dookoła tego stadionu, ale już do środka tego stadionu nie wejdziecie. Co do takich praktycznych informacji związanych z Neapolem. Na pewno musicie sobie wziąć jakąś papierową mapę i one przeważnie są dostępne za darmo w miejscach, gdzie macie wykupione noclegi. Załadujcie sobie mapy Google'a, bo, bo tam tak naprawdę też dzięki G P S-owi będziecie mogli się odnaleźć w mieście.
Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to powiem tak, tu jest, tu jest tak jak w każdym dużym mieście, to znaczy y, trzeba oczywiście gdzieś dbać o swoje bezpieczeństwo i zachować te normy bezpieczeństwa, torebki pozamykane, y, telefony oczywiście gdzieś tam pochowane w, po kieszeniach, a jeśli już chcecie mm, faktycznie, y, nie wiem, powyciągać pewne rzeczy z torebki i jakoś tam ogarnąć się bardziej mo-, y, jakoś mocniej, to zachęcam wyjść do kościoła. Ogólnie rzecz biorąc, przez te cztery dni, które tutaj byłem, nie widziałem, aby działo się coś niepokojącego. Na ulicach jest oczywiście wojsko, które pilnuje tam z, z takimi czterdzie-, no, sześćdziesięciocentymetrowymi karabinami, pilnuje porządku, ale ogólnie rzecz biorąc jest tu w miarę em, bezpiecznie i przyjaźnie. Oczywiście nie rekomenduję wszędobylskie motory. Oczywiście nie rekomenduję wracania tak jak ja wczoraj o dwudziestej trzeciej piechotą, bo em, o tej porze to lepiej już jednak wracać metrem. No ale okazuje się, że metro działa do dwudziestej trzeciej. I co jeszcze? Jeśli chodzi o noclegi, o noclegach powiem o tym w innym odcinku, bo ten film chyba to trwałby z czterdzieści minut. I jeśli jakiekolwiek pytania się pojawią odnośnie Neapolu, odnośnie tego, nie, nie, nie wiem, co jeszcze zwiedzić, tak? Albo jeśli pojawią się jakieś sugestie związane z Neapolem, to proszę umieszczajcie je w komentarzach, tak aby wszyscy inni mogli je zobaczyć. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to ja również w opisie filmu umieściłem do siebie adres mailowy, abyście mogli bezpośrednio już do mnie napisać, lub ewentualnie możecie też skontaktować się ze mną poprzez Facebooka, bo tam y, zachęcam do odwiedzania naszego konta, ponieważ y, ja to staram się na bieżąco jednak umieszczać wszelkiego rodzaju praktyczne informacje związane z tymi miejscami, w których byliśmy. Poza tym naprawdę polecam zwiedzanie Neapolu, jest to fantastyczne miasto, chyba jedno z najpiękniejszych miejsc, no bo tak, jest zlokalizowane nad wodą, tu praktycznie, tu praktycznie cały czas słońce świeci, no mają wspaniałe zabytki, świetną architekturę, fantastyczne jedzenie, no i dobrą kawę. Poza tym lubią Polaków, no po prostu super to jest. Dla mnie jedno z najbardziej ulubionych miejsc. No i tyle, pozdrawiam z Neapolu, życzę wszystkiego dobrego i mam nadzieję, że się podobało i do czegoś się przyczyniłem, przynajmniej w tym, aby mogliście lepiej odkryć Neapol.